Dzień dobry. Na samym początku chciałem zaznaczyć, że jest to materiał skierowany raczej do zdecydowanie węższego grona odbiorców, gdyż będę dzisiaj recenzował em, zapachy konkursowe. Odbył się konkurs perfumiarzy na pewnej z grup na Facebooku dotyczących niszowych perfum. Także no, nie każdy może być w temacie. W każdym razie był sobie konkurs perfumiarzy, gdzie użytkownicy grupy, raczej nieprofesjonalni perfumiarze, tworzyli swoje kompozycje i potem recenzowano je w pewnym gronie. A ja również dostałem próbki tych perfum do recenzji, także jej! Z tego co pamiętam, tematem przewodnim konkursu był zapach przyszłości. Tyle, że ja raczej jestem człowiekiem, który nie wczytuje się specjalnie w historię napisane specjalnie dla perfum. Interesuje mnie raczej sam, sam zapach i nie przykładam uwagi do tego, co producent, co dana osoba tworząca zapach sobie wyobrażała. Nie wiem, tak, tak po prostu mam. Także tych, tej całej otoczki, tej historii nie czytałem i będę, no będę oceniał zapach przez pryzmat kompozycji, a niekoniecznie dopasowania do tematu. Tak sobie obrałem, taką sobie ścieżkę obrałem. Chciałem też dodać, że wiem, jak trudne jest tworzenie perfum, bo miałem z tym trochę do czynienia i wiem, że to nie jest byle co, żeby zmieszać ze sobą na pałę kilka składników i mamy super perfumy. Wiem, że naprawdę trzeba się do tego przyłożyć, trzeba dużo testów, żeby stworzyć naprawdę przyzwoite pachnidło. A tutaj uczestnicy zbyt dużo czasu nie mieli chyba, także i tak to, co taki poziom, jakiego tu uświadczyłem, to jestem w szoku. Nie spodziewałem się aż tak wysokiego poziomu, naprawdę. I film ten będzie w postaci top czternaście, w sensie uporządkowałem te perfumy od według mnie najgorszego do najlepszego zapachu. Ale jak już mówiłem, naprawdę szczerze, mówię w stu procentach szczerze, że wszystkie kompozycje trzymają poziom, naprawdę trzymają poziom i byłem tym bardzo zaskoczony i bardzo zachwycony <laughs> wszystkim. Także też nie bierzcie tak bardzo do siebie tych moich miejsc i, i naprawdę szczerze, szczerze wszystkim czternastu uczestnikom gratuluję, bo wiem, jak trudne jest tworzenie perfum, wiem, jakie trudne było to prawdopodobnie zadanie, także gratuluję wszystkim. No dobra, to lecimy. Mam wszystko zapisane w zeszycie, nie będę sobie niestety mógł powąchać perfum i przypomnieć, gdyż jestem tak chory, że nic nie czuję, nie mam węchu ani smaku, yy, także no cóż, nic by mi to nie dało, nawet jakbym, jakbym próbował te próbki powąchać.
No ale nic. Tak czy siak film trzeba nagrać, bo jak nie teraz, to nie wiem kiedy, a wiem, że trochę osób czeka na moją recenzję, także, także lecimy. Miejsce czternaste wędruje do perfum numer dziewięć, czyli do perfum Szlak. Szlak to takie perfumy w stylu neo-fougère, coś w stylu pianki do golenia. Mam tutaj zapisany proszek do prania, zapach był czysty, ziołowy. E, przypominał mi nieco takie połączenie Platinum Egoist e, z Cool Waterem i z Acqua di Gio. Było tam nieco cytrusów, nieco takich nut morskich. E, było też trochę mięty, która powodowała, że całość pachniała nieco jak, e, jak pasta do zębów. Tak mi się kojarzyło. Ale co mi się, co mi nie odpowiadało w tym zapachu, to dihydromyrcenol i to jest taka molekuła, wydaje mi się, że była tu użyta. No, jeśli nie, to przepraszam, ale tak mi się, tak mi mój nos podpowiadał. Jest to taka molekuła, która w wysokim stężeniu potrafi pachnieć yy, według mnie nieco jak środki czystości, nie wiem, jak płyn do szyb albo coś takiego i tak mi się zawsze, zawsze kojarzył ten składnik. Ym, No i wydaje mi się, że tu tego dihydromyrcenolu było trochę za dużo i przez to ten zapach niekoniecznie mi się spodobał. I jeszcze jeden zarzut to niestety na mojej skórze trwałość po dwóch godzinach był już bardzo, bardzo blisko skórny, także, także no nic. Miejsce czternaste, Szlak. Miejsce trzynaste wędruje do perfum numer trzy, czyli Neroli Amber. I wydaje mi się, że dla wielu ludzi może być to naprawdę fajny zapach, naprawdę dobra kompozycja, gdyż jest bardzo bogata, bardzo bogata w przyprawy, jakieś w neroli, jest bardzo orientalny, kojarzy się nieco z, mi się, mi się skojarzył z takim wejściem do indyjskiego sklepu, gdzie jest pełno kadzidełek i takich tam, takich, wiecie. Ogólnie było bardzo głośno, bardzo bogato, wydaje mi się, że aż za bogato może, przynajmniej dla mnie. Ale co mi w tym zapachu nie odpowiadało, to przedstawienie neroli, bo ja naprawdę nie lubię neroli przedstawionego tak upojnie, słodko, coś w stylu Fleur du Mal od Jean-Paul Gaultier albo Wood and Spices od Montale, to jest ten klimat, wiem, że tam chyba nie ma niby neroli w składzie, ale taki, taki słodko mdły, nieco drzewny klimat. Um, Nikos Sculpture, tak, tak pachnie, może ktoś kojarzy, to taki... No taki vibe, po prostu um, nie podobał mi się ten zapach i tyle, ale wierzę, że wielu osobom może się spodobać. Trwałość bardzo duża, projekcja bardzo duża, więc jeśli komuś na tym zależy, to tu było nieźle, naprawdę.
Miejsce dwunaste wędruje do perfum numer dwa, czyli do perfum Icarus. Zapach bardzo ciekawy, ale raczej niezbyt użytkowy. Są to takie typowe antyperfumy i myślę, że Comme des Garçons na przykład nie powstydziłoby się takich perfum. Przypomina mi nieco właśnie tą serię Odor albo... No, no wiecie, o co chodzi. Takie typowe antyperfumy. Elektronika, metal, plastik, nieco nut ozonowych, nut powietrznych, takich świeżych. Em, kojarzył mi się nieco z palonym metalem, z zapachem lutowania, z zapachem płytki, takiej, wiecie, płytka P C B się to chyba nazywa, taka... No nieważne, macie gdzieś zdjęcie. Po czasie wychodzi nieco drewna, taka nuta zapałki, wiecie, już takiej dogasającej. Em, jest ciekawie, jak na takie perfumy ma naprawdę przyzwoite parametry, ale no to po prostu nie do końca mój klimat. Ale szanuję, bo to naprawdę dobre antyperfumy. Miejsce jedenaste wędruje do perfum numer cztery, czyli do Aaron's Rod. Otwarcie ma bardzo obiecujące, pachnie ciasteczkowo, takie, takie ciasteczka wielozbożowe, jest trochę mleczny, taki trochę marmoladowy, mam wrażenie, że to marmolada jakaś brzoskwiniowa, morelowa, takie, takie rzeczy. Pachnie naprawdę bardzo ciekawie, bardzo jadalnie, bardzo smacznie. Wyczuwałem w nim również bardzo fajne kumarynowe nuty, nie takie tonkowo-słodkie, deserowe, tylko właśnie takie bardziej kojarzące się z sianem. I pachniało to naprawdę, naprawdę świetnie, tyle że praktycznie po chwili stawał się bardzo blisko skórny i wszystkie te fajne nuty wyparowały i został na mojej skórze sam kokos. Także szkoda, szkoda, szkoda. Gdyby trochę przedłużyć to otwarcie, byłoby naprawdę super, ale potencjał jest. Jest naprawdę fajnie. Miejsce dziesiąte wędruje do perfum numer osiem, czyli do Astral Fixation. Otwarcie tych perfum było naprawdę świetne, takie mocne, skórzano-owocowe, nieco kojarzące się może z wędzoną śliwką, prawdopodobnie nuta skóry i szafranu dała taki, takie uczucie. Mieliśmy pieprz, e, zapach był bardzo ciężki, bardzo gęsty. E, była tutaj taka fajna, typowo męska nuta. E, no nie wiem, ja tą nutę znam pod nazwą teakwood, czyli drewno tekowe. Nie wiem, na ile to jest tam moje wyobrażenie, na ile naprawdę tak to pachnie, ale wiem, że jakieś tam jakieś świece o zapachu tego drewna tekowego tak pachniały. Wiem, że jakieś perfumy, które były, które miały w składzie drewno tekowe, tak pachniały. Taki typowo męski, drzewny akord. No nie wiem, co to było, ale pachniało to naprawdę fajnie. W takim razie co poszło nie tak? No niestety baza według mnie. Um, baza była tak ambroksanowa, znaczy nie wiem, czy to był ambroksan, czy jakaś inna molekuła ambrowa, ale te, te molekuły ambrowe, wydaje mi się, że szczególnie ambroksan, chociaż nie, mogę się mylić, nie jestem żadnym perfumiarzem ani nic. Powiedzmy, przyjmijmy, że jest to ambroksan. Ambroksan w ogromnym stężeniu potrafi pachnieć naprawdę drażniąco, metalicznie, słono i tak bardzo, bardzo mocno.
I niestety tu, tu tego ambroksanu było bardzo dużo, wydaje mi się. Skojarzyło mi się to z, trochę z perfumami marki Orto Parisi, szczególnie z Megamare. To była jedna z moich traum zapachowych. <laughs> I tu tego ambroksanu było też bardzo, bardzo, bardzo dużo. Zapach bardzo mocno projektował i był to jed- były to jedyne perfumy, które miałem ochotę zmyć z siebie, niestety. Um, podejrzewam, że nie wszyscy reagują tak na ambroksan jak ja, także podejrzewam, że może być to bardzo dobry zapach dla wielu. Tym bardziej, że otwarcie jest naprawdę, naprawdę świetne i no, tyle. Miejsce dziewiąte, Crema de Venezia. Na plus to, że ten zapach był mega ciekawy i mega oryginalny. Um, pierwsze, co to skojarzył mi się z zapachem fioletu. Wiem, że kolory nie mają zapachu teoretycznie dla większości <laughs> ludzi zdecydowanej. Ale skojarzył mi się bardzo fioletowo. Um, pachniał nieco jak guma rozpuszczalna, trochę jak yy, napoje energetyzujące, był taki owocowy, gumowy, była odrobina ziół, miałem wrażenie. I po chwili dotarło do mnie, czym to pachnie. I pachniało to trochę jak Tofix <laughs> jagodowy albo jakiś tam taki fioletowy. Moja babcia kiedyś miała bardzo dużo takich cukierków i często leżały tam długo. I to pachnie trochę jak taki zleżały, fioletowy Tofix, co jest bardzo ciekawe. No. I to tyle. <laughs> Łapka w górę za oryginalność i jakieś tam wzbudzenie we mnie wspomnień. Miejsce ósme wędruje do zapachu numer siedem, czyli do Neberu. E, bardzo nie podobało mi się otwarcie tych perfum, było za dużo wszystkiego, było za głośno, był za bardzo zielony, po prostu miał za dużo nut zielonych, e, trawiastych i stąd kojarzył mi się raczej z zapachem farby olejnej. To było wszystko za mocne, bo te takie te zielone nuty, nuty trawiaste w ogromnym stężeniu pachną właśnie. Mi się kojarzył z farbą olejną. Może z rozpuszczalnikiem? Nie wiem w sumie z czym, ale tak raczej niezbyt przyjemnie. A gdy już usiądzie na skórze, jest naprawdę fajny, jest kwiatowy, owocowy, pudrowy, paczulowy. Z tym, że te owoce i kwiaty są raczej takie słodkie. Mamy tu taką fajną, odświeżającą, musującą nutę, kojarzącą się, nie wiem, może nieco z takimi tabletkami musującymi, wiecie, co wkłada się do wody i one tak musują i zawsze... Może to różowy pieprz, w sumie nie wiem. W każdym razie tak fajnie, fajnie to w nosie musuje. Jest owocowy, kwiatowy, jak mówiłem, bardzo, bardzo przyjemny później. Niestety otwarcie według mnie jest za głośne, za mocne i za wszystko. Ale za tą bazę. Miejsce siódme wędruje do perfum numer pięć, czyli do Morkskog. Jest to takie połączenie kościelnego kadzidlaka w stylu Avignon albo Full Incense, albo te tam takie, takie rzeczy. I typowo kościelny kadzidlak wraz z takimi wydaje mi się, nieco oldschoolowymi, męskimi nutami, właśnie kojarzącymi się z takimi starymi perfumami męskimi, czyli skóra, iglaki, no taki klimat. Ogólnie bardzo przyjemny, bardzo spoko parametry jak na takie perfumy, jak na takiego kadzidlaka. Także ode mnie łapka w górę, niestety trochę mało oryginalny, ale, ale fajny, naprawdę fajny. Miejsce szóste wędruje do perfum numer trzynaście, czyli do Lilvati. Uważam, że Lilvati to świetne pachnidło, tylko trochę mało oryginalne. Już mamy słodką różę, mamy szafran, mamy ud. Ta róża jest taka nieco marmoladowa, naprawdę słodka, mamy trochę kandyzowanych owoców. Ma też super taką odświeżającą, musującą nutę, która sprawia, że kompozycja nie jest taka ulepno słodka. Nie wiem, czy to różowy pieprz możliwe, że daje takiej musującej owocowej świeżości. I jest to naprawdę, naprawdę świetna kompozycja z bardzo dobrymi parametrami. Tylko że to jest róża i ud w dalszym ciągu. Ale myślę, że no ja nie jestem ogromnym fanem róży i udu, też jest przesyt trochę tych różano-udowych perfum, według mnie. Ale nie zmienia to faktu, że jest to naprawdę świetna kompozycja. Jeśli ktoś lubi takie klimaty, to myślę, że powinien spróbować tych perfum, jeśli będzie miał okazję. Wiem, że były jakieś rozbiórki na, na grupach, może jeszcze są, także polecam. Miejsce piąte, perfumy numer jeden, czyli Cyborg. Cyborg był bardzo fajny, bardzo oryginalny, nieco w klimacie Bata od Zoologist, tego pierwszego Bata. Mieliśmy owoce tropikalne, kwiaty, nieco, nieco taki bru-, takiego brudu, może ziół. Całość kojarzyło mi się nie, nieco z szałwią muszkatołową, może tam była, taki ziemisto, skórzano, brudny, ziołowy klimat. Wydaje mi się, że szałwia muszkatołowa tak, takie, takie nuty trochę wprowadza. Mm. Ogólnie zapach kojarzył mi się też, no, był bardzo ziołowy, a kojarzył mi się też nieco z lekami na uspokojenie. Nie wiem, jak się nazywa to, to zioło, ale tak, tak, tak to trochę pachniało jak takie ziołowe leki na uspokojenie. Ale ogólnie poza tym zapach był bardzo słodki, wręcz może syropowy i do tego ziemisty. I całość kojarzyła mi się nieco, nieco z zapachem buraka, takiego buraka w syropie. Bardzo ciekawa rzecz, bardzo fajna i, i tyle. Zapach był bardzo mocny, miał naprawdę dobre parametry, także fajnie, dobra robota. Miejsce numer cztery wędruje do jedenastych perfum, czyli do perfum Slavia. Przeuroczy zapach, naprawdę jest nieco zbożowy, kojarzy się może z łąką, z sianem. Mamy odrobinę, odrobinę kadzidła, które wychodzi trochę później. Może nie w sercu, ale tak może w późnym otwarciu. Mamy, mamy kadzidło, bardzo fajne, kościelne kadzidło. Jest to kadzidło, które kojarzy mi się z kościołem, w którym, do, do którego chodziłem w dzieciństwie, także za to Za to zdecydowanie łapka w górę ode mnie. <laughs> Wzbudził, ten zapach wzbudził we mnie jakieś uczucia, jakieś wspomnienia, co bardzo szanuję w zapachach. Wyczułem tam również nieco pudru, nieco nut takich migdałowo-wiśniowych, nieco nut zbożowych. Jedyny zarzut, jaki mam do tego zapachu, to otwarcie, które według mnie zostało trochę zepsute przez nuty zielone. Ja w ogóle nie jestem fanem nut takich trawiastych w perfumach, bo pachną mi farbą. I tu właśnie trochę tych nut trawiastych według mnie było za dużo. Wydaje mi się, że można było je zastąpić czymś takim bardziej, bardziej suchym, może, jakim, może jakąś nutą siana czy czymś, to myślę byłoby, byłoby ciekawsze. No i, i tyle. Zapach świetny, naprawdę świetny, wzbudził we mnie wspomnienia i bardzo miałem dużą radochę z wąchania go. Dobra, czas na podium. Miejsce trzecie wędruje do perfum numer sześć, czyli Mamazuria. Zapach niesamowity. Um, pachnie jak pleśń, pachnie jak jakieś grzyby. Um, ogólnie pachnie zepsuciem, pachnie trochę jak e, takie bioodpadki, takie, wiecie, organiczne śmieci. Um, mamy zapach nieco, mam wrażenie, napoju winogronowego, tak mi się kojarzył, takiego aromatu winogronowego. E, mamy taki akord zepsutego jabłka, trochę zbutwiałego drewna. E, po czasie wychodzi nieco takiego popiołu papierosowego. No, wiem, że brzmi to dziwnie, ale ten zapach naprawdę, kurczę, uzależnia. I on nie jest odrażający. Wiem, że nie brzmi to najlepiej, ale jest też, ma w sobie nieco delikatności i zwiewności i aż chce się go wąchać, naprawdę. W bazie się robi nieco fizjologiczny, taki nieco cielisto-słodki, może piżmowy, nie wiem, taki animalistyczny nieco. No, wyjątkowa rzecz, uzależniająca rzecz. <laughs> Bardzo, bardzo mi się spodobał. Chciałem tylko dodać, że perfumy z dwóch pierwszych miejsc to są perfumy naprawdę odznaczające się niesamowitą jakością. Są to niesamowicie oryginalne kompozycje. Mógłbym mieć ob-, obu tych zapachów, mógłbym mieć pełne flakony i z wielką chęcią ich używał i według mnie one oba nadają się na pierwsze miejsce. Może nie chcę powiedzieć, że deklasują konkurencję, może nie aż tak, ale bo było to, był to bardzo wyrównany pojedynek i naprawdę miałem kłopot z, z miejscami tutaj. No a w każdym razie te dwa, dwa zapachy na dwóch pierwszych miejscach zrobiły na mnie ogromne wrażenie i uważam, że są genialne i twórcy, idźcie w to. <laughs> Miejsce drugie wędruje do perfum numer dziesięć, czyli do Chypre Venerable. Wybaczcie, że nie, nie wiem, jak to się czyta, nieważne. W każdym razie jest to zapach w klimatach, mam wrażenie, trochę Chanel Egoist. Jest taki drzewno-wytrawny, nieco różany, taka, mamy tutaj trochę marmoladowej róży, ale nie jest to zapach raczej specjalnie słodki. Mam wrażenie, że mamy trochę takiego pylistego, suchego cynamonu, mamy trochę wytrawnego to, takich nut tytoniowych.
Do tego mamy nieco irysa, pudrowego irysa, takiego nieco w klimatach Dior Homme, Dior Homme Intense, Dior Homme Parfum, ogólnie tej linii Dior Homme. Mamy również nieco nut takich fizjologiczno-ciepłych, trochę zwierzęcych. Z czasem wychodzi nieco takich kwiatowych akordów, kojarzących się nieco z jakimś mydłem kwiatowym, z czystością taką kwiatową. I zapach naprawdę, naprawdę trzyma poziom od głowy przez serce aż po późną bazę. Ma bardzo dobre parametry, świetny zapach. Po prostu wow, wow, mógłbym mieć cały flakon, naprawdę, i chętnie bym się nim psikał, jest super. I miejsce pierwsze wędruje do perfum numer dwanaście, czyli do Afryki. Afryka jest czymś, co mnie zauroczyło. Po prostu nie wąchałem czegoś tak oryginalnego, czegoś tak dobrego długo. Zapach jest niesamowicie oryginalny, ale przy tym niesamowicie noszalny, podobający się ludziom. Lubię, lubię takie podejście do tworzenia perfum, naprawdę. W każdym razie jest bardzo owocowy. Ta owocowość jest bardzo wyjątkowa i pachnie bardzo naturalnie. Wyczuć możemy tutaj, według mnie, nie wiem, ten zapach ma bardzo dziwne nuty, <laughs> to widziałem, takie um, rzeczy, które nic mi nie mówią. Próbowałem googlować, to są jakieś afrykańskie chyba owoce, krzewy, kwiaty, także wow. W każdym razie na nasze, jak to pachnie? Według mnie pachnie to bardzo owocowo. Jeśli chodzi o owoce, to mamy tutaj truskawkę. Pachnie to jak taki natu- bardzo naturalny kompot truskawkowy. Mamy mango, mamy czarną porzeczkę, nieco może cytrusów, ale takich słodkich, bardziej pomarańczy, może mandarynki. Te owoce są naprawdę soczyste, dojrzałe, słodkie, kwaśne, po prostu genialne. <laughs> Kurde, genialne. Zapach ogólnie jest ciepły, może nieco balsamiczny, taki kremowy, gładki, nie wiem, czy taki nieco mleczny, nie wiem, taki gładko drzewny, może kojarzy mi się to z sandałowcem. Um, ogólnie jest, no jest tropikalny, te owoce kojarzą się tak bardzo tropikalnie. E, mamy nieco paczuli, wydaje mi się, takiej nieco pleśniowej, nieco wilgotnej paczuli w tle cały czas. Um, ale co jest niesamowite, to obawiałem się tego, że te owoce znikną po otwarciu, że tylko otwarcie jest takie zachwycające, ale owoce utrzymywały się do późnej bazy. I wow, ten zapach po prostu cały czas pachniał niesamowicie owocowo, tak truskawkowo, trochę jak mango, jak już mówiłem, jak porzeczka, po prostu rewelacja, magia, zakochałem się w tym zapachu. Proszę o cały flakon. <laughs> Dobra, to to by było na tyle. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy byli w to zaangażowani. Bardzo gratuluję wszystkim, naprawdę wszystkim bez wyjątku twórcom tych perfum. Odwaliliście kawał dobrej roboty. Nawet jak jesteście u mnie gdzieś na <laughs> niższej pozycji, to To nie zmienia faktu, że wszystkie perfumy były naprawdę dobre i wszystkie trzymały poziom. Miałem ogromny problem z ocenieniem ich i umieszczeniem ich na konkretnych pozycjach, no ale musiałem. Ogromnie dziękuję za możliwość zrecenzowania tych perfum, za danie mi szansy na powąchanie ich. Tyle ode mnie, bardzo dziękuję za uwagę, oby jak najwięcej takich inicjatyw, bo widzę, że jest potencjał w wielu ludziach naprawdę na założenie własnych marek perfumowych albo na zajęcie się tym bardziej na poważnie, naprawdę rewelacja. Jestem zachwycony tym, co powąchałem. Papa.